O kurwa.
O kurwa. Kurwa, ściana mi bombę dała, tobie też?
No.
Aaaa! O ty kurwo jebana! Zapluta! Ty zapluta świnio gruba! O nie, jadę po ciebie.
Wejdź tutaj.
Nie jest.
Jest.
Kurwa mać, trzeba...
Faktycznie, to jest tak jakby przejście mało. Jest, faktycznie, no.
Kurwa!
O nie! Nie rób tego!
Zapluta kurwo! O
Kurwa, nie rób. <laughs> Nie, nie rób tego!
Kurwa! O ty szmato! Módl się, żebym tam nie przybiegł teraz zbyt szybciutko. Kurwa, zachciało mi się srać, ale teraz to nie jest dobry moment.
To jest do zrobienia. To jest do zrobienia.
No chyba skoczyć tu, tak? W blok?
Tak jakby no.
O jest, dobra, mam.
O kurde!
Fuck you, man! Kurwa, chuj ci starego! Dobra, kurwa, ja pierdolę!